No dalej. Trzymaj się blisko!
Dokąd idziemy?
Szybko!
Nie zwalniaj!
Kieruj się do drzwi! Tędy, ruchy! Hej, jestem Tommy, a to Joel. A ty jesteś?
Abi.
Abi, trzymasz się?
Tak.
To nie wytrzyma. Musimy wracać.
Przecież nie dojedziemy aż do Jackson. Musimy się zabarykadować.
Tommy, nie możemy tu zostać!
Konie nie dadzą rady tak daleko.
M- mam przyjaciół. Są w posiadłości na północ stąd. Jest ogrodzona, cały teren pod kontrolą.
Posiadłość Baldwin. Może się udać. Dobra.
Otworzę drzwi.
Okej. Pojedziesz ze mną. Chodź. No chodź!
A ta?
Miałam dwanaście lat i znalazłam deskorolkę, więc próbowałam na nią wejść.
O, o.
A ona uciekła mi spod nóg.
Chwila, to skąd ta blizna?
Nadziałam się na nóż.
A, okej. Okay. Oparzenie.
O.
To moja sprawka.
Jak to?
Um, chciałam zakryć bliznę. Po ugryzieniu. Gdy miałam czternaście lat, ugryzł mnie zarażony i... I wiesz... Najwyraźniej jestem odporna, więc zrobiła mi się pojebana blizna w kształcie zębów i pęcherzy i... Au!
Pierdol się.
Co? Ej!
Opowiedziałam ci prawdziwą historię.
Moja też była prawdziwa.
Mam cię ugryźć?
Co?
Słyszałaś? Jessie?
Zostań tam, dobra?
Nic ci nie jest?
Możesz tam Zaczekać?
dzieje?
Co ty... Odwróć się, co ty wyprawiasz?
Jaja sobie robisz? Powinnaś być na patrolu.
Jasne, w taką śnieżycę?
To zioło?
Co tu robisz?
Ludzie na ciebie liczą, rozumiesz? Wiele od nas zależy.
To czemu ty nie stoisz na warcie, co?
Bo Tommy i Joel się nie pojawili.
Jak to?
Godzinę na nich czekaliśmy. Szukałem ich koni, gdy zobaczyłem światła.
Może wrócili prosto do miasta.
Bez zastępstwa? Nie ma opcji. Jaką część ich obszaru sprawdziłeś?
Niewielką.
Rozdzielmy się. Ruszymy z różnych stron. Ogarniemy cały teren w parę godzin.
Nie możesz jechać sama, kto wie, na co trafimy.
Właśnie, a jeśli potrzebują pomocy?
Okej, pojadę na zachód. Dina weźmie południe, a ty wschód. Ale bądźcie ostrożne, co?
Tak.
Wejdźmy do środka! Baliśmy się.
Jak się trzymacie?
Dobrze. Dzięki.
Tak. Możemy pogadać?
Chcesz zdjąć te siodła?
Nie, nie ma potrzeby. Przeczekamy tylko burzę i znikniemy.
Macie tu jakieś szczotki albo ręczniki?
Miałaś ogromne szczęście.
Żebyś wiedział.
O, macie tu prąd.
Gdzie ty kurwa byłaś?
Dzięki panelom słonecznym na dachu.
Kim są ci ludzie?
Długo tu jesteście?
Od wczoraj? Wczoraj. Tak. Co tu właściwie robicie?
Jesteśmy przejazdem. Mieszkacie w pobliżu?
Owszem, kilka godzin stąd. Może powinniście pojechać z nami, uzupełnić zapasy.
Dzięki. Jestem Mel.
Tommy. A to mój brat.
Joel.
Mam wrażenie, że o nas słyszeliście.
Bo słyszeli.
Jak?
Zemdlał.
Dać go pod ścianę.
Tommy! Puśćcie mnie! Puśćcie!
Puta madre! Joel Miller.
Kim jesteś?
Zgadnij.
Po prostu sprzedaj mi już tę swoją gadkę. I to skończmy.
Załóż mu opaskę. Szybko!
Nie ruszaj się, kurwa.
Ja pierdolę!
Z drogi! Ty durny staruchu. Nie poganiaj mnie.
Joel! Tommy! W mordę. Jak mam się tam dostać? Spokojnie, gwiazdo. Dalej. Bądź cały.
Joel! Tommy!
Bądź cały, bądź cały. Ach, tam jest. Joel? Tommy? Skąd to dochodzi? Szlak. Kurwa.
Na ziemię! Puszczaj! Zwiąż ją! Odpierdol się!
Suka! Już dość! Hej, już dość! Okej?
Zabiję was, kurwa!
Co się dzieje?
Zostaw go! Kto to? Ślizgnęła się.
Zostaw go!
Dlaczego nie pilnowałaś wejścia?
Nie sądziliśmy, że ktoś się pojawi.
Czego się spodziewaliście? Wynośmy się stąd, zanim ściągnie tu całe miasto. Już dość.
Chcesz tego, co ja, tak?
Skończ to. Już.
Joel, wstawaj. Joel, błagam cię, wstań. Proszę, nie! Proszę, nie! Joel, wstawaj! Nie!
Idź do diabła, Pepe.
Zabiję was, kur... Nie!
Ej, ej, co ty wyprawiasz?
Nie!
Sprzątam. Nie możemy tak ryzykować.
Zabiję was!
O Boże. Eli. Eli. Przykro mi. Jesse! Są tutaj!
Nie.
Hej.
Hej.
Może usiądę.
Jasne.
Maria chce, żebyś coś zjadła.
Nie powstrzyma nas.
Gdyby dała nam ludzi, z którymi mielibyśmy szansę, nie miałby kto bronić Jackson.
Więc ujdzie im to bezkarnie.
Kto tak powiedział?
Na to przecież wychodzi.
A jeśli znowu zaatakują łowcy?
Pierdolisz tak samo jak ona.
Bo może ma rację.
Gdyby chodziło o nas, Joel byłby już dawno w drodze do Seattle.
Nieprawda.
Oczywiście, kurwa, że prawda!
Nie mamy nawet pewności, czy oni w ogóle są z Seattle.
Front Wyzwolenia Waszyngtonu. Nie to mieli na naszywkach?
Kurtki mogły być kradzione.
Co?
A co jeżeli się przenieśli?
Co ty mówisz? Wiesz co? Wyruszam jutro. Jeśli chcesz iść ze mną, to chodź.
Nie masz bladego pojęcia, w co się pchasz. Nie wiesz, jak liczna jest ta grupa, ile mają broni.
W dupie to mam. Nie przekonasz mnie.
Daj mi dzień. Pogadam z Marią. Okej? Na pewno nam kogoś przydzieli.
A jeśli nie?
To coś wymyślę. Jeden dzień. Proszę.
Dobra.
Okej. Okej.
Wejdźmy jeszcze do jego domu. Chcę coś stamtąd wziąć.
Okej.